Witam w kolejnym odcinku waszego ulubionego podcastu, którego słuchacie w czasie prasowania. Dzisiaj przygotowałam dla was drugą część trylogii podcastów o filmach, które miały lub będą miały swoją premierę w tym roku. Nadszedł czas na te filmy, które powiedzmy delikatnie nie zachwyciły mnie. Przy czym od razu mówię, że ja wam nie będę odradzać oglądania któregoś filmu, bo sama nie lubię, jak ktoś tak robi. Po raz kolejny są to filmy, które widziałam raz, więc są to takie bardziej przemyślenia na gorąco niż jakaś super pogłębiona analiza. No i nadal się na tym nie znam, tylko obejrzałam parę filmów w życiu, no i teraz nagrałam wcześniej jeden odcinek podcastu o filmach. Czyli jak widzicie, poziom eksperckości moich nagrań rośnie z odcinka na odcinek. Pierwszy film, o którym opowiem Wam w tym odcinku, nosi tytuł Pokolenie IKEA. Jego premiera miała miejsce już ponad pół roku temu, więc nie znajdziecie go aktualnie w kinach, ale z tego co wiem, jeśli komuś będzie bardzo zależało, to da się go znaleźć na platformach streamingowych. Na wstępie powiem, że jest to jedyny film z tych, o których powiem dzisiaj, który żałuję, że zobaczyłam. Po prostu moje życie było minimalnie lepsze, zanim zapoznałam się z tym dziełem kultury. Jednocześnie wiedziałam mniej więcej, jakie opinie krążą na temat tego filmu, ale nie ukrywam, że liczyłam, że to będzie jeden z tych, które są tak złe, że aż przyjemnie się je ogląda. Niestety, dominujące uczucie, jakie towarzyszyło mi w czasie seansu, to nie było zażenowanie, nawet takie nieprzyjemne, tylko od pewnego momentu już takie wprost obrzydzenie. I wcale tutaj nie chodzi mi o ilość wątków seksualnych, liczbę wątków seksualnych, ale to o tym szerzej opowiem za chwilę. No i też jeszcze z takich wstępnych uwag, to z pierwowzorem książkowym nie miałam do czynienia i nie ukrywam, że nie miałam go ani na liście książek do przeczytania, ani na mojej kupce wstydu. I już dotarłam do głosów, że i tak film jest lepszy niż książka, więc no nie ukrywam, że teraz to już na pewno nie planuję po niego sięgać. No ale dobrze, może dość już tych wszystkich wprowadzeń. Pewnie się zastanawiacie, jeśli oczywiście nie widzieliście tego filmu, o czym on w ogóle jest. Otóż główny bohater, Piotr C., jest robotem, który poznaje i stara się naśladować ludzkie zachowania. Na skutek błędów w oprogramowaniu postanawia stworzyć tak zwaną listę cudzołożnic i po prostu uprawiać seks z kobietami, które imiona zaczynają się na każdą literę alfabetu. No prawie o tym jest ten film, ponieważ główny bohater tak naprawdę nie jest robotem. Jego działania to nie jest efekt jakiegoś spięcia w układzie scalonym, tylko właśnie cytując opis, to co on robi, to jest punkt wyjścia do opowieści o realiach, w jakich współcześnie żyją młodzi.
No powiem tak, ja znam paru młodych ludzi, większość z nich żyje współcześnie, no dobrze wiedzieć generalnie. Chyba tyle mam do powiedzenia. Żeby nie być taką wyłącznie super negatywną, to jeśli chodzi o jakieś zalety tego filmu, no to jakby nie było, część sali się śmiała, więc te żarty, które się tam przewijają, trafiają do jakiejś grupy docelowej, do której ja nie należę najwyraźniej. Oprócz tego możecie liczyć na ładne wnętrza i ładne widoczki Warszawy, jeśli dla kogoś to jest wystarczający argument, żeby obejrzeć film, no to jak najbardziej. Jeśli chodzi o konkretne minusy tego filmu, które nie ukrywam będą stanowiły większość mojej opowieści na jego temat, to do rzeczy, które wybijały mnie z przyjemności oglądania, należą takie chamskie zbliżenia na biusty i pośladki. Mam wrażenie, że w pewnym momencie tam było w ogóle zastosowane slow motion, więc trochę tak jakby ten film wychodził z założenia, że grupą docelową są osoby, które muszą mieć wszystko podane tak totalnie wprost. I jeśli chodzi o treść i samą warstwę wizualną. W tym filmie jest zastosowany też taki zabieg, że główny bohater jest narratorem, ale nie do końca. On po prostu czasami mówi z offu różne rzeczy, ale właśnie tak nie prowadzi na przykład narracji przez cały film, tylko w moim odbiorze on się odzywa raz na jakiś czas bardzo losowo i opisuje na przykład świat albo emocje właśnie tego głównego bohatera, czyli swoje emocje, albo jakieś swoje poglądy. Chodzi o to, że jak czegoś nie da się bardzo wprost pokazać, to na wszelki wypadek jest to jeszcze powiedziane, żebyśmy nie mieli wątpliwości, jakie podejście do życia ma bohater, którego losy śledzimy. Inna rzecz, która bardzo wpływa na negatywny odbiór tego filmu, to fakt, że niektóre wątki są tak totalnie urwane. I ciekawe jest to, że dotyczy to między innymi jednego z głównych wątków. No nie chcę wam mimo wszystko spoilować, więc nie będę mówiła, o co chodzi, ale niektóre postaci pojawiają się wyłącznie po to, żeby na przykład główny bohater miał nową rzecz. I mimo, że jest wokół tego budowany jakiś problem, wokół tej postaci, która wpadła na chwilę, to on się nie rozwiązuje potem już nigdy. Nie wiemy, jak to się skończyło, więc nie wiem, czy to jest otwarte jakby na drugą część. Problemem dla mnie też są same postaci, które po prostu nie mają osobowości, moim zdaniem. Każda z tych postaci ma dwie w porywach do trzech cech i to tyle. Już nie mówię o tym, że się nie szczególnie rozwijają przez cały ten film. Główny bohater ma taką koleżankę z pracy o imieniu Olga, która jest, powiedzmy, główną postacią kobiecą i ona ma co najmniej dwa takie momenty, w których wyzywa mężczyzn, z którymi rozmawia, od seksistów. Generalnie jest to w miarę uzasadnione, Jeśli by spojrzeć na samą tę sytuację, w której tak robi, ale biorąc pod uwagę wydźwięk całego filmu i pełnych relacji z tymi mężczyznami, to w ogóle nie ma uzasadnienia, czemu akurat to zachowanie aż tak ją porusza, a te wszystkie inne rzeczy, które mówią i robią, to już najwyraźniej są okej. I też się trochę zastanawiam, czemu twórcy wprowadzili taki zabieg. Nie wiem, czy plan był taki, żeby dotrzeć do innych grup odbiorców też, czy się bardziej wpisać w jakieś obecne trendy w debacie publicznej. No, tylko tak, no nie powiedziałabym, że to wyszło. Jeśli pytacie mnie, wiem, że nikt nie pyta, ale jeśli pytacie mnie, dlaczego tak naprawdę, naprawdę tak bardzo nie podobał mi się ten film i żałuję, że go widziałam, to w sumie są trzy aspekty. Po pierwsze, jest to film typu promujący nastolatki jako partnerki dla trzydziestokilkulatków. Oczywiście partnerki wyłącznie seksualne, no bo jakżeby inaczej, prawda? Drugim powodem, dla którego uważam ten film za bardzo słaby, jest zakończenie, którego wam oczywiście nie będę zdradzać, ale jak patrzymy w takiej szerszej perspektywie całego filmu, to myślę, że nie tylko ja miałam takie poczucie, aha, to tyle, okej, to po to siedzieliśmy tu półtorej godziny i do tego to wszystko zmierzało. A w takiej wąskiej perspektywie samej tej sceny, to ja na przykład się w ogóle nie skupiałam nad znaczeniem tego, co się dzieje, bo po pierwsze nie sądziłam, że to zakończenie jest tak mało poruszające, więc się nie spodziewałam, że to już jest sam koniec, ale po drugie w perspektywie samego tego, co się dzieje dokładnie w tym momencie, to się zastanawiam, czy wy nie zapomnieliście o czymś? I nie wiem, czy to pytanie bardziej kieruję do tych postaci, czy do twórców. To nadal nie jest ta rzecz, która sprawiła, że tak totalnie się odbiłam od tego filmu. Poza sugerowaniem, że duża różnica wieku i młody wiek partnerki to nie jest problem i jak ktoś się o to czepia, no to w ogóle jest jakiś, nie wiem, pruderyjny. I nie chodzi o to, że to jest zasugerowane, to jest wprost powiedziane. Pada co najmniej jeden żart wprost z pedofilii. To był moment, od którego ja już nie potrafiłam być pozytywnie nastawiona do tego, co się dzieje. Jeśli bym miała podsumować ten film jednym zdaniem, po prostu jeśli bym wam miała o nim powiedzieć jedną rzecz, to od seansu w mojej głowie na jego temat kołacze się jedno pytanie. I brzmi ono: Majko Jeżowska, dlaczego? Drugi film, o którym postanowiłam wam dzisiaj opowiedzieć, to Różyczka 2. Będzie miał swoją premierę w piątek 20 października. Na wstępie zaznaczam, że nie widziałam pierwszej części, mimo że tutaj jeśli ktoś chce nadrobić, to jest łatwiej niż na przykład z Blade Runnerem.
Przy czym o ile dobrze się orientuję, o czym mniej więcej jest pierwsza część, to w sumie lepiej nie widzieć przed seansem drugiej, ponieważ przynajmniej widz ma tę wartość dodaną w postaci tajemnicy, która nie stanowi tajemnicy dla osób, które wiedzą, co się stało wcześniej. Ciekawostka jest taka, że jest to jeden z tych filmów, których zwiastun moim zdaniem zdradza całą historię generalnie. Nie pokazuje tylko jakichś takich mniej ważnych wątków. I mimo tego, że widziałam ten zwiastun przed seansem i się spodziewałam, że tam wiele więcej nie będzie, to i tak wyszłam rozczarowana. Krótko mówiąc, Różyczka 2, chyba Różyczka 2 na 10. Ale dobra, żarty na bok. O czym jest Różyczka 2? Główną bohaterką tego filmu jest najbardziej europejska ze wszystkich europosłanek w historii. Co ciekawe, mam wrażenie, że jest też polityczką o najbardziej umiarkowanych poglądach, jak się da, co mnie zaskoczyło o tyle, że nie mam przekonania, czy w obecnym klimacie politycznym tacy ludzie są wybierani, ale to pewnie dyskusja na jakiś inny moment. W każdym razie zastajemy tę główną bohaterkę w momencie, kiedy żyje swoim najlepszym życiem. Wszystko się układa, wszystko jest doskonale, więc jak zapewne się domyślacie, za rogiem czai się tragedia, która jest zaspoilerowana w zwiastunie, więc to jest kolejny film, w którym jeśli nie chcecie spoilerów, nie oglądajcie zwiastuna. Idealne życie, wstrząsa nim tragedia i naprawdę niedługo później okazuje się, że główna bohaterka musi już wkrótce zmierzyć się z mrocznymi tajemnicami swojej rodziny, które mogą na zawsze odmienić jej życie zarówno prywatne, jak i zawodowe. I tak jak mówię, o ile się orientuję, dla osób, które widziały pierwszą część, ta tajemnica nie istnieje, bo stanowi fabułę tejże pierwszej części. Czyli tak, jest wielka negatywna zmiana w życiu. Jest kolejny dramat za rogiem. Jest presja czasu z tym związana. Jest ważna decyzja do podjęcia i jest tajemnica do rozwikłania. Czyż to nie brzmi jak przepis na dobry film? W teorii tak, a w praktyce jakimś cudem Co jest też ważne, główna bohaterka Różyczki 2 jest córką głównej bohaterki Różyczki. Jeśli chodzi o wymienienie plusów tego filmu, to ponownie mamy ładne wnętrza i był co najmniej jeden moment, w którym zaśmiałam się, wydaje mi się, zgodnie z zamierzeniami twórców. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że taki był plan, bo jeśli to było przypadkiem komediowe, już nic tego filmu nie ratuje. Jeśli chodzi o to, co mi się nie podobało, to jest trochę takich głupotek, jak na przykład nagranie z monitoringu, które jest tak dobrej jakości, jakby było nagrywane kamerą filmową po prostu, a nie przemysłową.
To nagranie dotyczy wypadku i ten film pokazuje widzowi, że nagranie dobrej jakości przedstawiające wypadek jest na luzie wklejane do materiałów na stronach newsowych. I o ile wiem, że zdarza się właśnie, że nagrania z monitoringu z wypadków są elementem jakichś opracowań, to wydaje mi się, że jednym z powodów jest to, że nie widać wszystkiego. A tu jakby da się policzyć po prostu włosy na głowie ludzi, którzy tam są dookoła tego, co się dzieje. Po drugie, nie wiem, czy mimo wszystko to mi nie przeszkadzało najbardziej. W tym filmie Magdalena Boczarska gra dwie postaci. Gra tą główną bohaterkę i jej matkę. Podejrzewam, że taką logiką to poszło, bo w pierwszej części ona grała właśnie tamtejszą główną bohaterkę, czyli matkę. Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co ja próbuję w bardzo prosty sposób wytłumaczyć. Problem jest taki, że tu następuje odwołanie do jednego z najbardziej kultowych dzieł polskiej kultury, mianowicie serialu Ranczo, w sposób taki, że jedna osoba gra dwie postaci, które mają dużo interakcji ze sobą. I o ile w Ranczu to jest celowy zabieg komediowy, o tyle tutaj wydaje mi się, że nie. A mnie to na przykład bardzo wybijało z oglądania tego, bo ja się przełączałam od razu w taki tryb, to jest komedia nagle z zaskoczenia, ale chyba nie miała być. Szczególnie, że Magdalena Boczarska w roli matki jest ucharakteryzowana w sposób, który moim zdaniem nie poszedł najlepiej. Widać, że ona ma maskę na twarzy po prostu, a chyba nie o to chodziło. W tym filmie ma miejsce lokowanie produktu. Przynajmniej ja podejrzewam, że to miało być lokowanie, bo tak naprawdę no widać logo. Nie ma reklamy. No chodzi o pewną stronę newsową i jej logo pojawia się na mikrofonie w czasie konferencji prasowej. I to lokowanie przeszkadza mi dlatego, że ta dziennikarka właśnie występująca z tym mikrofonem zadaje bardzo dziwne, nieetyczne, bez sensu pytanie. I temu mnie to zastanawia, bo ja podejrzewam, że ta strona musiała zapłacić za to, że to ich logo jest tam widoczne. I to jest z mojej perspektywy taki sam przypadek jak lokowania pewnej stacji radiowej w pewnej serii filmów świątecznych, gdzie w każdym kolejnym filmie pracownicy tej stacji są przedstawiani tylko jako coraz bardziej niekompetentni. I się zastanawiam, czy to jest jakiś taki trend, czy to jest takie, że nieważne jak mówią, ale jak logo widzieli, to może sobie zakodują i wejdą na naszą stronę. Jeśli chodzi o rzeczy, które mi się nie podobały bardziej już bezpośrednio w fabule, to moim zdaniem nie za dobrze wyszła ekspozycja, bo praktycznie wszystkiego, co mamy wiedzieć, dowiadujemy się wprost od postaci, które niejednokrotnie mówią te fakty jak roboty. Jak teraz myślę, że to już jest drugi film, w którym mówię o robotach, a tak naprawdę roboty w nim nie występują, to może ja po prostu powinnam sobie zobaczyć jakiś film z robotami, a nie szkalować Całkiem być może czyimś zdaniem dobre filmy. Pewnie nigdy się nie dowiemy. Tutaj też pojawia się coś takiego, że nie wszystkie wątki, w tym niektóre całkiem ważne, nie zostają domknięte. I to już w taki sposób, że jestem prawie pewna, że to jest jakby otwarta furtka dla trzeciej części. Czy Magdalena Boczarska zagra tam 3 pokolenia jednocześnie? Myślę, że jak poczekamy kolejne, zdaje się 13 lat, to się dowiemy. Też denerwuje mnie zupełnie nielogiczne zachowanie postaci, które mówią jedno, robią całkiem co innego, a to nie są takie, wiecie, drobne sprawy, tylko takie kluczowe decyzje dla ich życia. I nie ma żadnego uzasadnienia, dlaczego one zmieniają zdanie. Pojawia się uzasadnienie, czemu nie powinny zmieniać zdania, a zmieniają. Jeśli chodzi o to, co mi najbardziej przeszkadza, to po pierwsze, Rancho to nie jest jedyny ważny tekst kultury, do którego twórcy raczej mimowolnie się odnoszą. Otóż następuje w tym filmie taki Superman moment, albo właśnie Clark Kent moment. Chodzi o to, że jedna z postaci ma założone okulary przeciwsłoneczne i podchodzi do niej inna osoba, która totalnie jej nie poznaje, nawet nie podejrzewa, że to jest właśnie ta postać i wtedy ona ściąga te okulary. I ta druga osoba ma takie wow, wow, to ty naprawdę? I to jest tak niewiarygodne. Mamy wcześniej co najmniej kilka scen, które pokazują nam, że ta druga osoba doskonale wie, jak ta postać w okularach wygląda. Wiarygodność tego, że okulary przeciwsłoneczne sprawiły, że jej nie poznała, jest na poziomie tego, że Lily nie wiedziała, że Miley to Hannah Montana. Też fajnie, że was próbowałam przekonać, że się znam na superbohaterach i tak skończyliśmy na Hannie Montanie. Inna rzecz, która mi się nie podoba, a która wraca przez cały film, to, że wydarzenia bardzo ważne, kluczowe w ogóle dla życia i zdarza się to więcej niż raz i dotyczy zarówno życia prywatnego, jak i zawodowego. Najważniejsza rzecz w tym roku albo i dłużej, przeżywamy to maksymalnie 2,5 dnia i potem już w ogóle nas to nie obchodzi, jakby to nie ma żadnego znaczenia. Ostatnia moja uwaga, nie jest to może rzecz, która mnie najbardziej odrzuciła, ale jest to coś, co wpisuje się w to, że jest to słaby film. Jest tam bardzo losowa scena na gości, w tym sensie, że jedna z postaci bierze prysznic, co trwa jakieś 3 sekundy i my jej towarzyszymy w tym prysznicu. I jakby ona nic nie mówi, nic się tam nie wydarza. Dla fabuły nie ma znaczenia to, że ona wzięła ten prysznic. A jeśli zakładamy, że takie rzeczy po prostu są pokazywane w tym filmie, to czemu ona wzięła ten prysznic tylko raz?
Ostatni film, o którym dzisiaj porozmawiamy, to Święty, który miał swoją premierę też już ponad pół roku temu, więc też go nie ma w kinach, ale na streamingach jest. No i tutaj z takich wstępnych uwag to nie ukrywam, że celowo dałam go na koniec, ponieważ będą mikrospoilery dotyczące na przykład tego, jaki zawód ktoś wykonuje i jakie to ma znaczenie. To nie jest coś, co się pojawia dopiero na końcu filmu, no ale jeśli nie chcecie wiedzieć w ogóle nic przed seansem, no to zapraszam do innych moich nagrań. Pa, pa. Jest szansa, że ten film nie jest taki zły, jak mi się wydaje, jak prawdopodobnie to przedstawię. Tylko po prostu miałam wobec niego dość wysokie oczekiwania, ponieważ opowiada on o sprawie kryminalnej z PRL-u, co łączy moje dwa zainteresowania, kryminologię oraz historię XX wieku. Wiem, bardzo oryginalnie. Nikt nigdy nie interesował się historią, a już tym bardziej historią XX wieku. W każdym razie, film jest inspirowany prawdziwymi wydarzeniami, aczkolwiek z tego, co tak pobieżnie researchowałam, to chyba dość luźno oparty, patrząc na to, co można wyczytać w artykułach, w porównaniu do tego, co jakby się okazuje w filmie. Święty opowiada o jednej z najbardziej takich zuchwałych, ale też cieszących się później zainteresowaniem społeczeństwa kradzieży późnego PRL-u. I głównym bohaterem, którego losy śledzimy, jest milicjant prowadzący dochodzenie w sprawie kradzieży figury świętego Wojciecha z sarkofagu w katedrze gnieźnieńskiej. Sprawa jest o tyle już na wejściu dodatkowo bardziej skomplikowana, że ma to już miejsce po zabójstwie księdza Popiełuszki, co oznacza, że generalnie relacje służb i kościoła były wtedy napięte w zasadzie jak tylko się da. Nie mówię, że wcześniej było jakoś dobrze, bo wiadomo, że nie, ale no gorzej być nie mogło pod tym względem generalnie. Jeśli miałabym wymienić jakieś zalety, no to przede wszystkim jest taka całkiem przyjemna do oglądania praca kamery i montaż, ale też nie są moim zdaniem jakieś wybitne, żeby z tego powodu specjalnie ten film oglądać. Jeśli chodzi o jakąś zaletę fabularną, to moim zdaniem różne drobne głupoty, jakie się tam wydarzają, sprawiają, że to jest totalny absurd to, co się tam ogólnie dzieje i jak to jest zbudowane. Więc wydaje mi się, że jeśli ktoś od początku podejdzie do tego na takiej zasadzie, że ogląda to ironicznie, to uważam, że może się całkiem nieźle bawić. Liczę się też z tym, że jest opcja, że to domyślnie jest wszystko właśnie takie ironiczne i ja po prostu nie zrozumiałam, ale wydaje mi się, że nie, co opieram na tym, że jak się googluje ten film, to pokazuje, że to jest kryminał, a nie komedia. Jeśli chodzi o rzeczy, które mi się nie podobały, to tutaj właśnie już wchodzimy w ten segment mikrospoilerów, więc jeśli nie chcecie ich słyszeć, a jeszcze nie wyłączyliście, to wyłączcie teraz. To dobrze zadziała na pewno na słuchalność tego filmu i czas odsłuchiwania tego filmu?
Podcast, skoro już dwa razy wam poleciłam go wyłączyć. No to przynajmniej nie słyszeliście tego. W każdym razie, jeśli miałabym krótko scharakteryzować głównego bohatera, to jest on taki, powiedzmy, że dobrotliwy, ale jest taki głupi, naiwny, trochę jest takim popychadłem. I, jak się domyślam z tej właśnie okazji, ma na nazwisko Baran. Co więcej, w czasie tego filmu słyszymy, że żona mówi do niego: kocham cię, ty baranie. Ja nawet nie wiem, jak to skomentować, po prostu strasznie mi to przeszkadza. Przy założeniu, że ja mam traktować ten film poważnie i że to nie miało być śmieszne. A propos tej żony. Ona jest historyczką sztuki, co jak się domyślacie jest całkiem wygodne w momencie, kiedy on prowadzi śledztwo dotyczące kradzieży, jakby nie było, sakralnego dzieła sztuki. To, jaki jest jej zawód, jest powtarzane w tym filmie częściej niż chwali się swoimi studiami stereotypowy student prawa. Tutaj znowu pojawia się ten problem, że są wątki, które nie zostają wyjaśnione. Przy czym tutaj wydaje mi się, że to jest przypadek, że to nie jest tak, że to ma się wyjaśnić w jakiejś, nie wiem, drugiej części, ani nawet nie, że to mamy się domyślić, o co chodziło, tylko twórcy zapomnieli, że taki wątek się pojawia. W temacie tego takiego, powiedzmy, nieogarnięcia głównego bohatera jest też tam taki wątek, w którym najpóźniej w połowie filmu, mówię najpóźniej w połowie filmu, bo ja to pewnie miałam koło połowy, a zakładam, że przeciętny widz lepiej łączy kropki niż ja, okej? To już w połowie filmu miałam takie, że czekajcie, to jest PRL, więc jeśli ktoś robi tak i tak, to raczej nie miał takich możliwości, no chyba że... No a główny bohater jakby dowiaduje się o tym pod koniec filmu i jest w szoku, mimo że on żyje w tamtej rzeczywistości i to dotyczy jego życia. Jest też taka sytuacja, no bo jak się domyślacie, skoro to jest film o służbach, powiedzmy, bo to zabrzmiało jak jakiś film szpiegowski, może bez przesady, ale mimo wszystko o służbach, no to jednym z takich tematów są powiązania różnych postaci i między sobą, i z różnymi instytucjami i tak dalej. I też jest taka scena, w której te powiązania zostają odkryte widzowi i, jak się domyślam, części postaci. I jest to no okropnie zrobione, w tym sensie, że po prostu ta osoba mówi: nie no, daj spokój, przecież wiesz, że coś tam, coś tam. Skoro wiesz, to raczej ludzie nie rozmawiają w taki sposób. I jeśli chodzi o taki top tego, co mi się nie podobało, bardzo w ogóle pozytywny <laughs> odcinek, to tak, nie można powiedzieć, że w tym filmie jest za dużo nagości, bo jej generalnie prawie nie ma. Ale tutaj znowu, tak jak w Różyczce, jest ona totalnie nieuzasadniona, ale tutaj już do tego stopnia, że jestem w stanie sobie wyobrazić, że pod koniec pracy nad scenariuszem jakieś najbardziej decyzyjne osoby miały specjalne awaryjne spotkanie na zasadzie: jest ryzyko, że w całym filmie nie będzie gołej baby. Musimy dopisać gołą babę. Pewnie tak nie było, ale <laughs> jakby jaki film, taki poziom żartów, okej?
Mam wrażenie, że celem twórców, albo któregoś konkretnego twórcy może, była trochę zmiana wizerunku milicjantów, milicji, na taki właśnie, że no oni w sumie chcieli dobrze, nie wszyscy byli źli, jakieś takie klimaty. No tylko moim zdaniem to nie działa. Chodzi o to, że w pewnym momencie jest taka scena, gdzie milicjantowi ktoś inny spoza służb tłumaczy właśnie, jak działają różne układy w rzeczywistości PRL i jak działa milicja i inne służby. I tym sposobem dochodzimy do mojej ulubionej sceny. Sytuacja jest taka, że w tym śledztwie, które nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, jest jakby głównym przedmiotem tego filmu, dochodzi do swego rodzaju przełomu. Nie jest to jeszcze rozwiązanie, powiedzmy, no ale jest to dość ważne odkrycie, które w uzasadniony sposób oburza osoby zaangażowane właśnie niekoniecznie tak operacyjnie, ale bardziej emocjonalnie w tę sprawę. I zostaje to zainscenizowane tak, że w momencie, kiedy milicjanci przyjeżdżają na miejsce tego, powiedzmy, przełomu, to zostają tam grupkę chyba 5 osób zgromadzonych wokół tegoż miejsca, które krzyczą hańba, hańba, hańba. Z dokładnie takim zaangażowaniem. I co lepsze, w momencie, jak mamy zacząć słyszeć dialogi, przestają krzyczeć. Jeśli miałabym krótko podsumować Świętego, to biorąc pod uwagę teorię głównego bohatera na temat teorii dotyczących tego śledztwa, to ja mam taką teorię, że istnieje możliwość, że cały ten film to jest kampania przestrzegająca przed paleniem różnych substancji, które mogą wywołać dziury w mózgu i problemy z myśleniem. Jakby nie było, mnie przekonali. To generalnie wszystko, co na dzisiaj przygotowałam dla Was. Mam nadzieję, że widzimy się w sekcji komentarzy. Chętnie poczytam, co myślicie o tych filmach, jeśli mieliście okazję już je zobaczyć. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I do usłyszenia następnym razem. Pa!